Siedmioro dzieci z terenu gminy wzięło udział w campie Fundacji Realu Madryt. Do tej pory takie obozy poza Hiszpanią organizowane były tylko w Anglii i w naszym kraju. W Polsce właśnie zakończył się trzeci turnus, który po Gdyni i Piszu odbywał się w Starym Folwarku w Tworzyjankach koło Łodzi. To tam trafili następcy Cristiano Ronaldo z gminy Bełchatów.
Są wakacje, staramy organizować się jak najwięcej form różnego wypoczynku, wypoczynku aktywnego. Stąd też pomysł zorganizowania tego kampu. Kamp nie byle jaki, bo z udziałem Realu Madryt, także dzieci naprawdę mogą poczuć ten pełny świat, zawodowstwo w treningach, świetnie się bawić. Także myślę, że jest to kolejna forma atrakcji organizowanej przez gminę, która wpisuje się w nasze cele i założenia.
Campy Fundacji Realu Madryt to kombinacja treningu sportowego oraz edukacji na najwyższym światowym poziomie. Całodobowy, 9-dniowy pobyt w Tworzyjankach obejmował lekcje języka hiszpańskiego, dodatkowe atrakcje, czyli basen, bilard i jazdę konno, ale przede wszystkim kładł nacisk na piłkarskie cykle szkoleniowe.
Pod względem treningu tego stricte piłkarskiego to jest to robione wszystko tak jak gdyby zgodnie z wytycznymi Fundacji Realu Madryt. Po to właśnie przyjechał trener z Fundacji Realu Madryt, który na co dzień szkoli właśnie młodzież w Madrycie i jak gdyby przeprowadził te szkolenie z naszymi trenerami tutaj z Polski, jak to ma wyglądać, jak to musi wyglądać i nadzoruje tutaj na miejscu, na boisku te wszystkie zajęcia, również uczestnicząc, prowadząc te zajęcia.
To jest pierwszy raz w Polsce i mam nadzieję, że jak będzie następny raz, z każdym roku będzie lepiej.
Z gminy Bełchatów do Tworzyjanek pojechało 6 dziewcząt i jeden chłopiec. Cała grupa z mocnym nastawieniem przyswojenia jak najwięcej z futbolowego rzemiosła.
Mamy wspaniałego trenera, który bardzo dużo nas nauczył. Gdyż zaczynaliśmy praktycznie od zera, bo nie ukrywam, że wcześniej nie za bardzo potrafiłam grać, natomiast teraz nasi trenerzy twierdzą, że robimy znaczne postępy i sami jesteśmy z tego zadowolone.
Od zawsze się interesowałem piłką, no i dlatego właśnie tu przyjechałem, bo chciałem nauczyć się lepiej grać w piłkę. No i przede wszystkim to w piłce nożnej nauczyć się tak bardziej pracy w zespole.
Na początku nie radziłyśmy sobie, ale z każdym treningiem jest coraz lepiej. Rozwijamy się właśnie w piłce nożnej, nawet pokonałyśmy chłopaków w meczu z nimi. No więc dajemy radę.
I taki był właśnie cel kampu – zapewnić dzieciom zabawę i umożliwić trening w dobrych warunkach pod okiem fachowców. Organizatorzy obozu byli pod wrażeniem postępów zwłaszcza młodych mieszkanek gminy Bełchatów.
Postępy zrobiły na pewno ogromne, więc robiliśmy podstawy, podania, strzały i zdecydowanie były bardzo dużo postęp. Teraz zaczynają już grać normalnie w meczach z chłopcami, więc co do postępów wśród dziewczynek jestem przekonany, że są bardzo duże.
W tegorocznym kampie wzięło udział 65 osób w wieku od 7 do 17 lat. Pobyt naszej siódemki dofinansował Urząd Gminy Bełchatów. Niewykluczone, że i w przyszłym roku trening piłkarski z Fundacją Realu Madryt przejdą kolejne dzieci z naszej gminy.